Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Ktoś pytał w komentarzu, jak tam upload w tym internecie od T-Mobile, bo generalnie każdy pokazuje, jaki jest download, więc w tym momencie, słuchajcie, puszczam dwa filmiki na mój kanał. Tu mam otwarte jedno okno, 44%, jeszcze 10 minut. Tu drugie okno, 9%, jeszcze 24 minuty. I oczywiście za pomocą aplikacji H-Manager łączę się z moim routerem i mogę sobie podglądnąć, jaka jest prędkość. Więc mamy tu prędkość pobierania 0,13, tak, widzicie, może pokażę Wam to długopisem. Tu mamy pobieranie 0,13, a tu obok prędkość wysyłania. I idzie cały czas 30, 31 giga, teraz 28, znowu 30. Także bardzo ładnie, bo idzie dokładnie tyle, ile mam obiecane. Ten maksymalny pułap mogłoby być mniej, tak? Bo downloadu mam 60 megabitów czy bajtów, nigdy nie pamiętam. Natomiast upload mam 30. No, w tej chwili jest godzina 14:39. Także mógłby necik spokojnie mulić, ale nie muli. Więc po raz kolejny, no wiem, że to może zabrzmi jak reklama T-Mobile'a, ale ja, słuchajcie, jestem naprawdę zadowolony. Cały czas LTE Plus ustawione na auto. Z ciekawości sprawdźmy, jaki będzie download, czy ten upload obciąży download. No obciąża, bo już widać, że ping bardzo duży. Normalnie mam około 20. No i idzie, o, nawet ładnie. Pięknie, popatrzcie się. Czyli tu też będzie widać, proszę bardzo. Pobieranie 50, obok wysyłanie 31. 60 teraz było. No innymi słowy, słuchajcie, naprawdę to wszystko ładnie chodzi. Ja osobiście mogę tylko polecić internet od T-Mobile. Dzięki, trzymajcie się.